Nazywam się Karolina Kułakowska, zajmuję się malarstwem, poezją, literaturą i ostatnio ezoteryką. Tak mnie zainspirował tytuł mojego tomu wierszy na ostatniego, który właśnie się nazywa Ascendent. Ascendent jest to punkt w horoskopie, który odpowiada za moment naszych narodzin, pokazuje yy, jakby punkt horyzontu. Sporo właśnie w ostatnich wierszach jest faz księżyca i właśnie w różnych znakach zodiaku, jak się układa. Poza tym właśnie różne planety. No, dużo rzeczy mnie inspiruje, ale ogólnie to właśnie księżyc ma najmocniej.
Jesienny murał. W południe wspominasz zeszłoroczną jesień. Klon, bordowe liście, syrop, siedlisko mrówek pod szafą. Maluję wtedy czwarty obraz na temat relacji ciepło-zimno. I myślę, że kiedyś pozostaną po nas wyschnięte stawy, gęsto popękana ziemia, bezchmurne niebo, bezsłoneczny horyzont. Póki co ciemno, coraz ciemniej przed rzęsami, węższe pole widzenia. Na drodze ludzie, a nam wciąż trafiają się puste muzea.
Jestem magistrą sztuki i właśnie o specjalności malarskiej, także zobaczymy też obrazy, które również powstawały w różnych fazach księżyca. No, tomików mam już trzy wydane, czwarty już czeka pięć lat na wydanie i kolejny się pisze, <laughs> ale powiedzmy wydanych jest, wydane są trzy. I one powstawały w tym samym czasie, w sensie zaczęłam pisać poezję w dwa tysiące szóstym roku i wtedy też zaczęłam studia właśnie na Uniwersytecie Śląskim w Cieszynie, więc jakby się to rozwijało podobnie w podobnym czasie. No teraz już mniej piszę o artystach i o ich dziełach, ale swego czasu było to bardzo ważne, był to bardzo ważny jakby element mojej twórczości.